W środę dwudziestego szóstego czerwca w sali narad Urzędu Miasta w Bielawie odbyła się sesja Rady Miejskiej. Podczas posiedzenia radni podjęli uchwałę w sprawie wotum zaufania i absolutorium dla burmistrza Andrzeja Hordyja, który przedstawił raport o stanie miasta.
Obowiązek sporządzenia tego typu dokumentów no, wynika z przepisów. I no, można powiedzieć, że ja w tej chwili raportuję i przedstawiam sprawozdania dotyczące okresu, w którym tak naprawdę pełniłem funkcję burmistrza tylko przez miesiąc i chyba, nie wiem, dziesięć dni. Pozostałą część roku dwa tysiące osiemnastego pełnił funkcję burmistrza mój poprzednik, więc trudno, żebym ja brał odpowiedzialność za, za, za finał tego, co na dzień trzydziestego pierwszego grudnia udało się zamknąć, no, kończąc budżet poprzedniego roku. Natomiast takie skonstruowane są przepisy, że absolutorium i wotum zaufania jest udzielane dla burmistrza, czyli dla funkcji, dla organu wykonawczego i nie ma tam nazwiska przypisanego. W przypadku spółek prawa handlowego, kiedy zgromadzenie udziałowców udziela absolutorium, to udziela imiennie za okres pełnionej funkcji. Tu w przypadku właśnie samorządów tak nie jest i można powiedzieć, że dzisiaj skwitowanie jest dla mojej osoby, czyli, czyli no dla burmistrza Bielawy. Jeśli chodzi o sam raport, w tym roku jest to pierwszy raz, kiedy jest to takie zdarzenie, nazwijmy to obowiązkowe. Nie ma jasno sprecyzowanych wytycznych, które mają, mówią, że należy to przedstawić albo czegoś nie przedstawiać. Taka, można powiedzieć, radosna twórczość. Uznałem, że no, skoro jest to pierwszy, pierwszy rok nowej kadencji, to postanowiłem, że ten raport będzie troszeczkę szerzej przygotowany, czyli nie będzie dotyczył tylko jednego roku, dwa tysiące osiemnastego, ale żeby dać przede wszystkim radnym, mi samemu też, ale także mieszkańcom obraz gminy po ostatnich czterech latach, po ostatniej kadencji, rozszerzyłem formułę raportu o cztery pięć lat wstecz. Po to, żeby pokazać, jak zamykała się jeszcze poprzednia kadencja, czyli lata dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternastego i pokazać pewne trendy, które zarysowały się w, w gminie, czy to w zakresie demografii, czy to w zakresie finansów, zadłużenia. I stąd też no, raport jest dosyć grubym opracowaniem. Wnioski, które z niego płyną, ja traktuję bardzo ogólnie i, i można powiedzieć w kategoriach strategicznych. Nie skupiam się na tym, czy jest przecinek, czy kropka, czy jest cyferka piętnaście czy dwadzieścia pięć w sensie jednorazowych zdarzeń. Natomiast jeżeli obserwuję, że na przykład wydatki bieżące rosły z roku na rok no, znacząco, albo że wydatki na utrzymanie administracji publicznej, czyli na, na, na wszelką kadrę urzędniczą radykalnie rosły przez kolejne lata, czy jeśli chodzi o pozyskiwanie środków, no to dramatycznie było słabo, no to to są pewne trendy, które należy zahamować, a najlepiej je odwrócić.
I tak jak powiedziałem, patrzę w generaliach na, na, na wytyczne, nie próbuję szukać pojedynczych zdarzeń, żeby w cudzysłowiu czy, czy dosłownie dopiec poprzednikowi, natomiast chcę pokazać obraz miasta, żeby radni, którzy no, tutaj podejmują decyzje dotyczące rozwoju, czy wspólnie to jakby realizujemy, żebyśmy mieli pełny obraz, jak funkcjonuje gmina dzisiaj.
W skrócie za ubiegły rok, jak sytuacja wyglądała finansowo, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków unijnych i wykorzystanie tych środków?
No można powiedzieć, że konkluzja, jeśli chodzi o te zdarzenia finansowe, jest taka, że gmina bardzo słabo pozyskiwała środki zewnętrzne, nadganiała sytuację sprzedażą majątku, gdzie wcześniej też była mowa o tym, że no gmina wybudowała drogi donikąd i tak dalej, natomiast przez ostatnie cztery lata miasto Bielawa, sprzedając grunty właśnie przy tych drogach, uzyskiwało milionowe przychody z tego tytułu i dzięki temu mogła sobie pozwalać na inwestycje po części z własnych środków, ale tylko po części, natomiast pozostałą część inwestycji realizowano z zadłużenia, stąd też zadłużenie na koniec dwa tysiące osiemnastego roku przekracza poziom tego, który był na, na, na koniec dwa tysiące czternastego i to jest blisko czterdzieści cztery miliony złotych. I tutaj można powiedzieć, że ja już miałem w tym swój udział, bo tak jak w toku kampanii wyborczej cały czas no, poprzedni burmistrz podkreślał, że zadłużenie na koniec października dwa tysiące osiemnastego roku było trzydzieści trzy miliony. Owszem, wtedy tak było. Natomiast budżet przygotowany był, czy uchwalony był z deficytem ponad dwudziestu milionów. I można powiedzieć, już moją decyzją było, że ja nie emitowałem wszystkich obligacji na taką kwotę, bo nie było takiej potrzeby, więc zadłużenie zamiast być na poziomie ponad pięćdziesięciu jest dzisiaj na poziomie czterdziestu trzech, czterdziestu czterech milionów, ale też trzeba powiedzieć, że projekt na rok dwa tysiące dziewiętnasty zakłada znowu zadłużenie miasta o kolejne osiem i pół miliona, więc no, taka frywolność <laughs> w wydatkowaniu środków publicznych była duża. Końcem ubiegłego roku, tak jak powiedziałem, wprowadziłem racjonalność i dyscyplinę finansową, że to zadłużenie nie jest, nie przekroczyło pięćdziesięciu milionów, ale no jestem świadomy tego, że na dzisiaj swoboda decyzyjna moja, jeśli chodzi o realizację inwestycji, o pozyskiwanie środków zewnętrznych i zabezpieczenie wkładu własnego jest dużo mniejsza, niż gdyby to zadłużenie było choćby na takim poziomie, jakim kończyła się kadencja dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące czternasty.
Ostatecznie radni po zapoznaniu się z raportem o stanie miasta udzielili wotum zaufania oraz absolutorium dla burmistrza. Interpelacje i zapytania radnych zakończyły czerwcową sesję Rady Miejskiej w Bielawie.